Witam Was. Dzisiaj troszeczkę film o ślimakach, żeby dowiedzieć się troszeczkę więcej informacji na ich temat, ponieważ to nie zawsze są szkodniki. Eee, cały materiał wideo, jak i również tekst, który Wam tutaj przeczytam, przygotowała moja żona. Natomiast ja udzielę tylko głosu do tego filmu, żeby to było wszystko dobrze zrozumiane. A więc zaczynamy. Ślimaki to jedyne mięczaki, które również żyją na lądzie, ale zdecydowana większość ślimaków żyje w morzu lub słodkiej wodzie. Na całym świecie znanych jest od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu tysięcy różnych gatunków ślimaków. Możesz sklasyfikować wszystkie te ślimaki na różne sposoby. A mianowicie są ślimaki, które oddychają przez skrzela i gatunki, które oddychają przez płuca. Są też padlinożercy lub ślimaki roślinożerne. Ale chyba najbardziej znaną klasyfikacją jest ślimak z tak zwanym domkiem, czyli skorupką, i ślimak tak zwany nagi, czyli bez skorupki. Ciało ślimaka składa się głównie z wody. Śluzowata skóra ślimaków lądowych zapewnia, że nie wysychają. Śluz jest szczególnie przydatny do poruszania się zwierząt, kiedy ślimaki muszą wspinać się pionowo, wydzielają natomiast inny rodzaj śluzu. Oprócz wilgotności ślimaki są również bardzo wrażliwe na inne wpływy środowiska, takie jak temperatura, natężenie światła i zasolenie. W rezultacie ślimaki lądowe szukają miejsc, w których wilgotność względna jest wysoka i żyją ukryte w roślinności, pod opadłymi liściami lub martwym drewnem, pod kamieniami, czasami również w szczelinach. Rajem dla tych oślizgłych stworzeń są także góry kompostu. Wiele gatunków jest aktywnych głównie lub nawet tylko w nocy lub wypełzają po deszczu.
Ślimaki wykonują w przyrodzie prace porządkowe. W rzeczywistości jedzą wszystko, od martwej materii organicznej roślin, które przeżyły, po małe zwierzęta. Ich naturalnymi wrogami są jeże, ryjówki, ptaki, kosy, drozdy, szpaki, kaczki i kury, szczególnie kaczki tak zwane biegusy, żaby i ropuchy, z gadów jaszczurki, zaskroniec oraz powolne robaki. Niektóre owady, chrząszcze ziemne, larwy much, świetliki, larwy ważek oraz niektóre pająki lub pajęczaki, takie jak kosarze. Ślimaki żyją od dziewięciu do dwunastu miesięcy. Jeden ślimak może złożyć do pięciuset jaj. W wilgotną, letnią pogodę i przy braku naturalnych wrogów może to prowadzić do spektakularnego wzrostu. Jaja są małe i białe, półprzezroczyste. Są one składowane w stosach od dwudziestu do trzydziestu sztuk. W zależności od temperatury otoczenia wykluwają się od tygodni do miesięcy. Dla wielu ogrodników ślimaki są plagą. W końcu ślimaki jedzą liście prawie wszystkich warzyw. W ten sposób mogą niszczyć całe rośliny, ponieważ grzyby i bakterie mają teraz również wolną rękę przez powstałe uszkodzenia. Często, ale nie zawsze, ślimaki pozostawiają również ślady śluzu. Chociaż ślimaki nie mają nic przeciwko żadnemu warzywu, preferują miękkie części roślin i młode sadzonki. Mogą siać ogromne spustoszenie w nasionach oraz grządkach. Popularnym miejscem żerowania są również rośliny gotowe do zbioru, które już nie rosną. Spójrzmy jednak na to z innej strony. Ślimaki nie jedzą zbyt chętnie różnych ziół jadalnych, jak już to zaczynają tylko troszeczkę na nich zjadać, ale bardzo szybko je porzucają i idą zjeść nasze warzywa. Dlaczego tak się dzieje? Możemy tutaj wywnioskować, że przez liczne modyfikacje, które już człowiek sprowokował na różnych warzywach, osłabiła się ich po prostu odporność naturalna na te oto właśnie ślimaki, przez co różnego rodzaju warzywa i inne rośliny uprawne stają się bardzo łatwym łupem dla tych oto ślimaków lub nawet i dla innych szkodników, ponieważ nie posiadają już swojej dawnej, naturalnej odporności. To samo dzieje się dzisiaj z nami, z ludźmi. Kiedyś nasza odporność była dużo silniejsza na różne patogeny. Obecnie czasami wystarczy nawet chłodny wiaterek, który nas raz owieje i już jesteśmy w łóżku z gorączką. Czy tak nie jest? No niestety jest tak. A wróćmy ileś tam setek lat do tyłu, kiedy to jeszcze chodziliśmy w skórach ubranych ze zwierząt z odkrytymi częściami ciała. Musieliśmy przeżyć również zimy bez kurtek, bez niczego i nic nam za bardzo nie było, ponieważ przetrwaliśmy jako rasa. Obecnie przypuszczam, że dużo z nas by nie zostało po takim czymś. Ale wróćmy dalej do ślimaków. Możesz walczyć z tymi ślimakami w swoim ogrodzie, ale pamiętaj też, że nie jest to, że jest to tylko ograniczona liczba gatunków, które jedzą twoje rośliny, ponieważ wiele innych gatunków żywi się innymi pokarmami i wykonuje bardzo pożyteczną pracę, polegającą na usuwaniu martwego materiału i oddanie go jako cennego składnika odżywczego do gleby. Także nie każdy ślimak z reguły musi zostać zniszczony, ponieważ jeżeli będziemy je wszystkie niszczyć, truć, to pozbędziemy się również naszych naturalnych sprzymierzeńców, które pomagają oczyścić nam ziemię z różnych odpadów, co może znowu skutkować nadmierną ilością grzybów, które przejmą tą funkcję, jeżeli ślimak tego nie zrobi. Uważamy również, że wiele ślimaków lubi ciepłą i deszczową pogodę. Większość gatunków przechodzi w fazę spoczynku w okresach zbyt suchych, zbyt gorących lub zimnych i chowają się między szczelinami, pod drewnem lub w ziemi. Ale podobnie jak w przypadku wielu innych w przyrodzie są również wyjątki. To ślimaki szklane.
To ślimaki, które są nieco między ślimakami bez domu, a ślimakami z domem. Noszą na ciele bardzo cienką, przezroczystą skorupkę. Ponieważ ich dom jest troszeczkę mały, nie pasują do niego całkowicie. Kiedy ten oto stwór czołga się, owija część swojego miękkiego ciała na skorupie. Ta część nazywa się płaszczem. W naszym kraju są trzy rodzaje. Przezroczysty szklany ślimak Vitrinna pellucida jest najpospolitszym gatunkiem i można go znaleźć w każdym ogrodzie, na ścianach, pod pokrzywami, na krawędziach drewna. To, co sprawia, że ten ślimak jest tak wyjątkowy, to fakt, że w przeciwieństwie do wielu innych gatunków często można go spotkać w miesiącach zimowych. Jednak to sięga tak daleko, że ślimaki były już widziane aktywnie pełzające po pniach drzew podczas ujemnych temperatur. Jakby tego było mało, to już były nawet ślimaki aktywne pełzające pod grubą warstwą śniegu. Nie jest to niczym niezwykłym i wiadomo, że ślimaki z tej rodziny są aktywne zimą. Można to wytłumaczyć na podstawie ich cyklu życia. Te ślimaki rodzą się wczesną wiosną. Pod koniec lata są już dorosłe i spotkasz je coraz bardziej aktywne. Pozostają aktywne również zimą, biorąc pod uwagę fakt, że pełzają również w bardzo niskich temperaturach. Osobniki, które przeżywają zimę, mogą składać jaja i otrzymywać potomstwo. Inne gatunki ślimaków, takie jak ślimak winiarski, nie są tak zimowymi zwierzętami i dlatego zimą uszczelniają swoje muszle warstwą śluzu, która zwapni się w tymczasową płytkę blokującą. W tym czasie nie rosną, a brzegi pyska chwilowo się pogrubiają. Jeśli później znajdziesz muszlę, możesz dokładnie zobaczyć, ile zim przeżyło zwierzę. W przeciwieństwie do żużla szklistego, ślimaki te żyją kilka lat.
W ślimakach nagoskrzelowych widzimy również gatunek, który staje się zauważalnie bardziej aktywny w chłodniejszych porach roku. Ślimak leśny natomiast to pospolity gatunek występujący w kilku lasach liściastych. Gatunek jest zwykle szaro-brązowy z prążkowanym wzorem na głowie i wyrazistą białą smugą na grzbiecie. Zawsze można go spotkać pełzającego po pniach drzew, gdzie zjada różnego rodzaju glony. W ciągu dnia śpią w szczelinach, pęknięciach, dziuplach drzew. Często spotkasz ten gatunek również w miesiącach zimowych. Ale jak zapobiegać ślimakom w naturalny sposób? Upewnij się, że twój ogród jest zaopatrzony w rośliny odstraszające ślimaki. Do tych roślin należą nasturcja, ale uwaga, bo ta może zacząć się rozmnażać i rozrosnąć się w całym ogrodzie. Hyzop, szałwia lekarska, tymianek, pomidor. Natomiast rośliny, które powstrzymują ślimaki przed wejściem w dane miejsce, które możemy nasadzić wokół, niczym taki malutki żywopłot, to orlik, wilczomiecz, wilczomlecz, bodziszek, krwawnik pospolity, roślina bąbelkowa, czyli fuchsja, hyzop, szałwia, tymianek, pomidor, czosnek. To są rośliny, które mogą uchronić nasze uprawy, gdy wysadzimy je po prostu obok. Możesz również wbić w ziemię ząbki czosnku lub obsypać ziemię zmielonymi papryczkami chili. Ostre, suche przedmioty mogą zranić ślimaki i nie będą chciały się po nich czołgać. Możesz otoczyć roślinę tak, by była chroniona żwirem ze skorupek, pokruszonymi skorupkami jaj, piaskiem z renu, wapnem, trocinami, mączką kamienną.
Domowym lekarstwem, że tak to nazwę, jest posypywanie roślin fusami z kawy. Lepiej pomoże również okrywowa ziemia z połamanymi łupinkami kakao. Pomaga również zrobić taką szorstką, suchą linię. Chociaż nie zawsze się to do końca udaje ze względu na opady deszczu. Stosowane bywają również ogrodzenia elektryczne, które znajdziecie na przykład sposób na moim kanale, czyli na Szaman dwudziestego pierwszego wieku. Był taki film o ogrodzeniach właśnie elektrycznych. Można również wkopać malutkie rynienki lub e, postawić je tak, żeby ślimak nie mógł przejść pod spodem i napełnić je solą. Tutaj, kiedy nastąpi opad deszczu, ważne jest, żeby rynienki te nie były otwarte i żeby woda pozostała w nich w środku razem z solą, ponieważ ślimak nie lubi soli i będzie również jej unikać. A szczelna rynienka zapobiegnie ucieczce tej wody ze środka i zostanie ona w środku, ponieważ nadmierna ilość soli również może szkodzić ziemi i roślinom wokół jej rosnącym. Mówię o nadmiernej ilości, którą często widzimy, gdy po prostu ludzie obsypują grubą warstwą soli swoje rośliny uprawne, żeby im tam ślimaki nie weszły. Tutaj podczas opadu sól ta rozpuszcza się i oczywiście wnika całkowicie do ziemi. Trochę soli jest ok, ale bez przesady. Nie polecamy sposobów na topienie ślimaków w tak zwanym piwie, ponieważ jest to dość drastyczne. I jak już wiecie teraz z tego filmu, że ślimaki również mogą być pożyteczne i nie wiecie, które wtedy zostaną zlikwidowane. Jeżeli macie ich nadmiar w ogrodzie, możecie również zadbać o to, żeby wasz ogród stał się przyjazny dla jeży, czyli porobić różnego rodzaju kryjówki, które lubią jeże. Nam udało się w tym roku to wykreować i od tego roku można powiedzieć, że mamy naprawdę sporą inwazję jeży w całym ogrodzie, ponieważ spotkać je można praktycznie na każdym kroku.
Ech, pamiętamy, że również są rośliny bardzo smaczne dla ślimaka, takie jak lilia sercowata, hosta, agrest pospolity. To są rośliny, które również mogą nam tutaj troszeczkę sprawić kłopotów, ponieważ będą ekstra przyciągać ślimaki do naszego ogrodu. I trzeba na to zwrócić uwagę przy wyborze sadzenia ich. I na koniec, czy wiesz, że środki do zwalczania ślimaków są trujące dla dzieci i zwierząt domowych? Czy wiesz, że część tych środków na zawsze zostanie już w Twoim ogrodzie, że rozpuści się podczas deszczy, wejdzie w ziemię, dostanie się po pewnym czasie do wód gruntowych, co obecnie obserwujemy przez różnego rodzaju nawozy, które były stosowane dawno temu w obfitych ilościach i które teraz, dokładnie pięćdziesiąt lat po tym, jak zostały zaczęte i wpuszczone do używania, nagle zaczęły przedostawać się do wód ziemnych i obecnie są praktycznie obecne we całej wodzie pitnej, którą mamy. Tak samo wszystkie inne substancje, które tak oto hojnie rozsypujemy, pryskamy nimi nasze ogrody, na przykład takie coś jak glifosat, wszechobecny wszędzie, który na początku uważano za to, że będzie się w ziemi rozkładał, jednak teraz nagle okazało się, że on się wcale nie rozkłada w ziemi, gdzie znaleziono go nawet po trzydziestu latach na nieugorze, że dalej był w ziemi. I to wszystko pięknie, ładnie wędruje do naszej ziemi. I później dziwimy się, że mamy jakieś plagi dziwnych raków, że dzieci rodzą się niepełnosprawne, jak my to sami robimy. Obecnie jest taki okres, że możemy obserwować masę ludzi z różnymi butelkami opryskowymi na plecach i chodzą i pryskają. Nie pryskają już tylko i wyłącznie upraw, ale pryskają też trawniki w różnych miejscach, ponieważ nie chcą, żeby im tam rosła trawa czy jakieś inne chwasty i po prostu pieczą wszystko do gołej ziemi. Chodzą też i między chodnikami opryskują trawy, ponieważ nie chce im się tego wyplewiać. Kiedyś udało nam się nawet nagrać traktor, który jechał i opryskiwał cały chodnik, żeby tam po prostu nie rosła trawa między kafelkami.
Także szaleństwo ludzi nie zna granic i to wszystko później wyjdzie nam jak zwykle bokiem i się zemści na nas, bo natura niestety głupia nie jest. Często człowiek niestety bywa tym oto głupim, który sam sobie dołki kopie i sam w nie wpada. Także tyle na dziś. Trzymajcie się, hej i do następnego razu.